Siemanero, z tej strony Karol Sadowy. Dzisiaj będzie taki opening. Zobaczmy, zobaczymy, jakie będą dobre pety. trzy, dwa, jeden, zaczynamy. Uuu. Drugi. Trochę mały opening zrobiłem wczoraj, taki malutki. Nie po... A co? Nie zapomnijcie zostawić suba, lajka, nie, sub, sub, subskrybent, suba, lajka, dzwon. Spróbujemy dzisiaj dobić piętnaście lajków. Zobaczymy, czy się nam uda. Bardzo jestem ciekawy. Jeśli byście chcieli, to byśmy mogli tyle. Byście dobili tyle i byśmy mieli dużo frajdy, byśmy dobre pety. Może byśmy mieli więcej szczęścia. I kiedy kogoś mam znajomych, to mogę im dać, e, będę dawał im pety. Jeśli chcecie mnie dodać do znajomych, to F Guakwas. Moje imię jest F G A K A G E F G A Q A S. Uuu, ale szczęście. Ale szczęście i pod, odpowiada dzisiaj. Bo dzisiaj może, że subskrybowaliście. To czemu, może czemu subskrybowaliście i zostałem, my zostałem lepsze szczęście, to może. Ale już dużo, dużo petów jest. Wczor- w wczorajszym filmiku powiedziałem, że sto tysięcy i, i potem z, już, już zużywałem sobie triple... Triple, jak to się nazywa ta triple? Używałem sobie triple money i triple damage i potem zrobiłem sobie dwieście, czterysta. I dzisiaj próbuję, dzisiaj będę próbował zrobić jakiś odcinek i będę rozdawał te pety, jeśli będę miał cały inventory.
Dzisiaj na pewno nie. Nie będę te delete, bo chcę zrobić je takie lepsze pety. Bo po co mam delete, jak mogę roz, y, komuś dać, rozdać. Ale nubom na pewno dam sobie. Dam im... Y, dla widzów to, a dla takich, którzy w tej grze są i nie mają dobrych petów, to dam po jeden taki. Jeden ten pet. Co za szcz- nie mam szczęścia już teraz. To może, może teraz to czemu nie subskrybowaliście i nie mam teraz szczęścia? Szkoda. Czekaj, chcę to zobaczyć. Pójdę sobie na... Ojej! Nie myślałam, że tego zostanę. Okej. Okej, to będę codziennie <laughs> słyszał to pięć godzin. To dobra. To dobra, i znowu opening zrobimy. Teraz lepsze szcz- szczęście będę miał. Na pewno, jeśli nie, to znaczy, że ta gra ma jakiś scam. I jak chcesz, jutro będzie y, Pet Sim. Będzie, będziemy na, ja będę nagrywał Pet Sima X. Jak coś, to mam dobre pety. Jak, jak będę miał parę jakichś dobrych petów do rozdania, to rozdam wam. Bo nie szkoda mi jest na, dla, dla was te pety dać. Bo nie mam, ja sam nie mam za dużo. Nigdy nie miałem Robuxów. To jest ten problem. Jeśli bym mógł, to bym coś kupił tu. Powiedzmy... To jakbym mógł. Patrz, patrzcie. I widzicie. To nie działa. No. Pff. Jeszcze patrzcie, ile mam pieniędzy. Jeszcze nic nie zostaliśmy. Ach, ale nieszczęście. Mam nadzieję, że to zostaniemy jakieś. Spróbujemy jeszcze parę tamtych zostać, bo nie, bo nie mam za dużo szczęścia. Bym chciał zrobić je w shiny, to może by byliby trzy miliony. Huh. Jeśli będę miał dużo tych, to będę mógł rozdać, a dziś jak na teraz to nie mam żadnego szczęścia. dwa procent, ale zostałem. Na początku z trzy zostałem aż je, ale teraz to nic nie zostaje. Purple, nie wiem. Chcę coś lepszego jak te, bo patrzcie. Jej, co za szczęście. Raz. O, to jeszcze brakuje tylko jeszcze jeden i będę mógł zrobić sobie. Mam nadzieję, że coś takiego, bo ten ma jakieś, nie wiem, sam, sam nie wiem ile, jakieś chyba może pięć cztery miliony.
Jakieś pięć ponad powiedz, ja sam nie wiem, bo jeszcze tego nie zostałem. A jeśli jakiś widz ma, to może dodać mnie do znaj i dołączyć do mnie, kiedy gram. To zostanie. A jakiś może pet to zostanie. I to, jeśli to da mi do y, indeksa. Tu jeszcze nie ma za dużo zrobionego. Ale bardzo się, żeby miał. I trochę wczoraj trochę ty powarmiłem. Dzisiaj jeszcze trochę powarmię dzisiaj. No, to dużo mam tych już petów. Ile mam jeszcze do full? O, już czterdzieści pe-, trzydzieści petów, nie, trzydzieści dziewięć petów i już nie będę mógł kupywać jaja. Spróbuję aż najwięcej tych dragonów próbuję zdobyć. To jest, bo powiedz mi, kto by się nie chciał mieć te dobre pety? Ja na pewno bym chciał mieć. Żebym mógł farmić tą skrzynię i jutro może byśmy, bym zrobił opening taki mniejszy, ale bym, by w tym serwerze był, to bym jemu dał w jakimś serwerze. Pierwsze musicie do mnie dołączyć, musicie do mojej znaj i to będziecie mogli do mnie z, yy, yy, będziecie mogli wejść. Ja zawsze po jakiejś szesnastej, szesnastej dwadzieścia gram. siedemnastej, siedemnastej, co? Dzisiaj zrobiłem taki szybki opening, już bo chcę, chcę zrobić fajny odcinek dla was. Żebyście dowiedzieli, jak się te wszystkie pety się dobre czy słabe. Jeśli chcecie, żeby bym to pofarmił na jakiś nowy update, to może będą z tych kasiorek. I jak tu będę próbował aż najwięcej tych petów zdobyć stąd. O, to dobrze, już mogę zrobić shiny'ego. Ta, shiny. Ile petów? sto dwadzieścia trzy, to dobrze będzie.
Nie zapomnijcie suba, dzwon, sub dzwon i i takie inne tam rzeczy. Jeśli chcecie, to dajcie suba. O, siedem. Będę miał ten pet do rozdania. Mam nadzieję, że to się w, w, zrobię to. Najszybciej teraz robię. Po prostu żeby się, nie chcę, żeby się zmarnowało. Dzisiaj P P B zrobię dużo tych. O, ale duch tych mam. Tych bardzo dużo mam. Dużo tych rarów mam. Bardzo dużo. Trzyma, trzymajcie kciuki, że ten komputer wyjdzie. Kiedy będę miał shiny, to... O, zostałem! Co? Jak to zostałem? O, to dobrze. Uff, uf, uf, ale szczęście miałem. Co za koksik był. Uuuu. Ja nigdy tyle nieszczęścia ma, nie mam w żadnej grze. Myślałem, że już wyjdzie jeszcze raz. To będę mógł zrobić shi-, y, shiny. Potem rainbow. Rainbow i, i jeśli chcecie, to mogę dzisiaj spróbuję jakieś pety, jakieś najłatwiejsze i najszybciej spróbuję. Może nawet tu, bo mam dużo tych. To będę mógł zrobić jednego dark, mate, darka i shiny. O, dwie minuty jeszcze tego buścika. Pięć, pięć petów mogę jeszcze teraz zrobić. Nic dobrego. Co już teraz chyba y, powinno coś patrzymy. Boom. A, rare. To teraz trzymam kciuki, że coś rare jeszcze raz. Boom. O, tak znowu. Teraz powiedzmy se bardzo tą legendę, ale se mi się z nią mieć. Legenda taka fajna byłaby. Bym mógł zrobić wam shiny dzisiaj. Byście zobaczyli, ile ma, mo-, powiedzmy, że trzy miliony. <laughs> Nigdy tyle szczęścia nie mam. Mm, ale... A, muszę robić to. Zrobię tak trzy, powiedzmy wam zrobię w tym odcinku trzy i potem znowu robimy ten opening. Najsłabszy. Do, do. Okej. Bo mam minutę tego jeszcze szczęścia. A ja chcę naj-, jak najwięcej zrobić. Już wracamy. Ile to ma? Uuu, nie za dobre. I zaczynamy, bo jeszcze czterdzieści pięć sekund zostało.
Jeśli coś, to mam... Zrobiłem jeden odcinek, te, który pokazuje te wszystkie klucze. Jeśli chcecie obejrzeć, to obejrzycie. To możecie obejrzeć. Jeszcze pięć petów. O, chyba zdążę. Te trzydzieści sekund. Trzymajcie kciuki. O, dobrze, że to... Myślałem powiedzieć, że to, że to mi wyjdzie. Nie, pra, pra, dawaj. Ostatnie jajko. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie, co za nieszczęście. To, to dzisiaj z tego dzisiejszego openingu. Dzisiaj wie, wiecie, co te dwie pety moje są z tego. I zrobię jeszcze tego, tego. Nie miałem szczęścia z tych. Teraz więcej zrobię. Pokażę jeszcze wam, jak się to robi. Wszystkie. Na pewno te legendy nie, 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 nie zużyję. Bo po co mam ich zużywać, jeśli są dobre. Mam nadzieję, że to mogę, będę mógł zrobić. Nie, tylko trzy zrobiłem. Dawaj. Jeśli zostawicie suba, to się zrobi. Jest, to zostawiliście suba. Jak zawsze, zostawiliście suba. To, co prosiłem, to zostawiliście suba. To dobrze, że zostawiliście suba. To na pewno zrobię chyba Rainbow. A Dark Matter to na pewno nie ma, bo trudno. To zostawię, będę grindował dzisiaj przez... Będę, będę grindował dzisiaj jeszcze i zobaczymy, czy dzisiaj, jeśli jutro coś tam wyjdzie z tego openingu. Jest dragony zrobię, spróbuję. Czy jeśli zostawiliście suba, to ma, to zostanę na pewno, to... A, to na pewno... Szkoda, nie zostawiliście suba. Ale nawet ten ten, ten update taki fajny jest, jak coś. Ja nawet nie narzekam na niego. Dawaj, spróbujemy. No to. I to. Nie, nie udało. Jej, udało się. Jej.
Nie udało się. No. Nic się dzisiaj nie udało. To teraz idziemy na e, jak to się nazywa, Rainforest i robimy te rainbowy. To zrobię, to zrobię. O, wystarczyło, jak widzicie. Ryzykujemy. Dawaj, klapemy. Jej! Zostawiliście suba. Hurra, zostawiliście suba. Bardzo się cieszę. I teraz mój team się tak prezentuje. Z dzisiejszego openingu. Nie żartuję. Jeszcze się jeden opening nie skończył. A nie, opening się na pewno skończył, ale czy light? To zrobimy shiny. Okej, mam to mogę zrobić. To mogę. To mogę. To dziś to jest mój team. dziewięć milionów, sześć milionów, pięć milionów. O, ale dobry ten team jest. Bardzo dobry ten team jest, jak widzicie. To jest mój dzisiejszy team. Siemanero, dzisiaj nie do widzenia. Kończymy już ten filmik.